Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w takim specjalnym materiale, a w którym chciałbym wam powiedzieć co nieco o rozpoczynającym się właśnie dzisiaj konkursie. Zanim to, to bardzo proszę, abyście postarali się obejrzeć ten materiał do końca, ponieważ poza informacjami dotyczącymi konkursu, mam wam do przekazania także całkiem sporo innych informacji, między innymi to, że właśnie dzisiaj jadę na obóz i przez tydzień nie będziemy w domu. Powiem wam, czego możecie się przez ten czas spodziewać, jakie materiały będę wrzucał oraz mam wam do przekazania także kilka takich mniejszych informacji, mniejszych spraw, także bardzo proszę, abyście postarali się obejrzeć ten materiał do końca. I jeżeli po obejrzeniu odcinka będziecie mieli jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, ja na te wasze pytania będę starał się oczywiście odpowiadać. Okej, moi drodzy, zacznijmy sobie może od najważniejszej części tego materiału, czyli od e, konkursu. Zacznę może od tego, że konkurs trwa od drugiego do trzydziestego pierwszego marca tego roku e, i miał on trwać od pierwszego marca, ale niestety mieliśmy delikatny poślizg, nie udało nam się ze wszystkim wyrobić, e, dlatego rozpoczynamy go właśnie mm, dzisiaj. W konkursie wygrywa osoba, która przez cały ten czas e, zdobędzie największą liczbę konkursowych monet. Wytłumaczę wam teraz, czym są te konkursowe monety, ponieważ są one e, troszeczkę inne od tych monet, które dostawaliśmy, dostawaliście do tej pory. E, Monety konkursowe będziecie dostawali równocześnie z tymi monetami normalnymi. Chodzi tutaj o to, że zabijając graczy, wygrywając rundy i tak dalej, będą wam przydzielane monety normalne oraz monety konkursowe. Różnica jest jednak taka, że przy zakupie jakichś itemów stałych albo itemów jednorazowych będą wam tylko odejmowane monety normalne, a monety konkursowe zostaną po prostu bez zmian, także przez cały ten czas będą monety konkursowe mogą wam tylko rosnąć, a nigdy tak naprawdę nie będą wam malały. Jeżeli nie będziecie rozumieli tego, co mówię, nie będzie dla was to jasne, to w opisie znajdziecie link do tematu na forum, gdzie jeszcze raz to dokładnie wyjaśniłem, oraz link do statystyk, gdzie będziecie mieli podaną, podane dziesięć najlepszych osób, czyli osób, które po prostu będą miały najwięcej tych konkursowych monet. No i też, moi drodzy, przez cały ten czas będziecie mogli zbierać te monety i trzydziestego pierwszego marca o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć wyłączamy możliwość zdobywania konkursowych monet. Wtedy robimy podsumowanie, sprawdzamy, kto tam zajął pierwsze, drugie, trzecie miejsce i tak dalej. No i będziemy się z tymi osobami kontaktowali. No i teraz najważniejsza, najważniejsza kwestia, czyli nagrody. Zacznę może od miejsca pierwszego, czyli osoba, która przez cały ten konkurs zdobędzie największą liczbę konkursowych monet, otrzyma od nas giftcode do Minecrafta i Super V I P-a na sto dni, także mam nadzieję, że taka nagroda będzie was satysfakcjonowała. Super V I P na sto dni to jest jednak coś, to jest ponad trzy miesiące, także no grania a grania, tak naprawdę nie będzie musiał już tutaj się o tą rangę martwić. No i giftcode do Minecrafta, który będzie mógł albo wykorzystać dla siebie, albo, e, albo dać komuś innemu, także tutaj już to jest do waszej dyspozycji. E, Drugie miejsce jest to także giftcode do Minecrafta plus Super V I P na sześćdziesiąt dni, czyli tutaj gift code'a także osoba, która zajmie drugie miejsce, dostaje, ale zamiast Super V I P-a na sto dni otrzymuje ona Super V I P-a na sześćdziesiąt dni. Trzecie miejsce jest to gift code do Minecrafta plus Super V I P na trzydzieści dni, także tutaj też myślę nie ma co tłumaczyć. Aczkolwiek przywieźliśmy dla was jeszcze czwarte i piąte miejsce. No i za czwarte miejsce osoba, która zajmie czwarte miejsce, dostanie od nas Super V I P-a na dwa miesiące, a osoba, która zajmie piąte miejsce, Super V I P-a na trzydzieści dni. Mam nadzieję, że coś takiego wam się spodoba. Stara, staraliśmy się zorganizować dla was tak dużo tych nagród, ile, ile się dało. Gift code'u kupiliśmy trzy, W zeszłym roku we wrześniu był tylko jeden giftcode, także no serwer się ciągle rozwija. Tutaj chcemy wam podziękować za to, że z, na, że z nami jesteście, za to, że, nami, że, że gracie na, na naszych serwerach. I w związku z tym mamy dla was trzy gift kody. Jeżeli taki, takie coś wam się spodoba, pomysł na konkurs przypadnie wam do gustu, to w przyszłym miesiącu nie wykluczone, że zrobimy konkurs, gdzie damy wam jeszcze więcej tych po prostu gift kodów. Także dajcie znać, co o tym myślicie. I teraz wiecie co, chciałbym także wyjaśnić jedną rzecz. Chodzi o to, że bardzo dużo osób może pomyśleć, że kurczę, skoro oni już mają tutaj um, itemy stałe, itemy, e, itemy stałe zakupione na The Warsach, itemy stałe kupione na Skywarsach, to ja nie mam już z nimi e, szans. Moi drodzy, to nie jest tak e, do końca tak, ponieważ już niedługo rusza tutaj level z P V P, nad którym ostro wczoraj pracowaliśmy. E, Zrobiliśmy je prawie w stu procentach, teraz wystarczy je tylko przetestować, kupić maszynę i wprowadzić na serwer. E, I na początku na level z P V P nie będzie w ogóle itemów stałych. Nie zdążyliśmy po prostu ich zrobić, ja teraz nie będę miał czasu, bo jadę na obóz, o czym za zaraz wam opowiem. Także na razie level z P V P wystartują takie beta testy bez itemów stałych i bez itemów jednorazowych. No i tam będziecie mogli zdobywać oczywiście te konkursowe monety. I bardzo dużo osób może pomyśleć, kurczę, no ale moglibyście w sumie zrobić restart tych wszystkich itemów stałych, itemów jednorazowych, wtedy będzie sprawiedliwie. Wiecie co? Nie będzie do końca tak sprawiedliwie, ponieważ weźcie pod uwagę to, że niektórzy tutaj zbierali na przykład przez dwa trzy miesiące monety, zbierali itemy stałe i chcą po prostu teraz to wykorzystać. Bardzo dużo osób pisało mi pod ostatnim materiałem z The Warsów, że, że, że chcą restart, że nie da się tam grać i tak dalej, ale spójrzcie na to właśnie też z innej strony, że no niestety, kurczę, zobaczcie, osoby, które zbierały przez tak długi czas te monety, chcą, to, chcą też wykorzystać te itemy stałe i nie możemy tak o po prostu zrobić sobie restarta, zapomnieć o tych osobach, które, które tutaj kupiły itemy, zapomnieć o tym, że poświęciły na nasz serwer czas, no i zrobić to tylko dla nowych graczy. Myślimy teraz nad, nad systemem, żeby działało to tak, żeby osoby bez itemów, bez itemów stałych dołączały, grały z osobami właśnie bez itemów, a osoby z itemami, żeby trafiały na, na równych po prostu sobie przeciwników. Staramy się nad czymś takim myśleć, jeszcze nie wiem, jak to zrobić, także jeszcze chwilę na pewno nam z tym zejdzie, ale chciałbym, żebyście po prostu wiedzieli, że nad czymś takim myślimy. Nie możemy zrobić restartu tak, jak wiele osób po prostu chce, ponieważ nie będzie to sprawiedliwe dla wszystkich. No nigdy nie, nigdy nikomu, znaczy nigdy wszystkim tak naprawdę, wszystkich nie zadowolimy. Zawsze, zawsze komuś będzie po prostu źle, bo osoby, które zaczynają teraz, faktycznie mają troszkę ciężej, mają kłopot z tymi itemami stałymi, ale weźcie pod uwagę, że te osoby, które mają itemy stałe, też na to jakiś, jakiś tam czas poświęciły i też po prostu e, chcą, chcą po prostu z tego e, skorzystać. Także mam nadzieję, że to już wam wyjaśniłem. Będziecie mogli grać na tych naszych trzech trybach. Oczywiście monety e, konkursowe i monety zwykłe będziecie zdobywali zarówno na The Warsach, zarówno na Skywarsach, jak i także na Levels P V P, które już niedługo zostanie otwarty. Tak jak powiedziałem, oczywiście przez cały ten konkurs będzie tutaj czuwała administracja. Każda próba oszukiwania, jakieś tam cheaty i tak dalej będą oczywiście karane banem i dyskwalifikacją z konkursu, więc chyba, chyba nie ma sensu czegoś takiego tutaj próbować. Jeżeli mielibyście jakieś dodatkowe pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Zachęcam was także, abyście odwiedzili ten specjalny temat na forum, ponieważ tam także wyjaśniłem dokładnie, o co z tym chodzi, jak to wszystko wygląda, więc nie powinniście mieć chyba tutaj problemu, aby to zrozumieć. Na koniec dodam tylko, że oczywiście monety konkursowe będziecie mogli kontrolować w grze, ponieważ po prawej stronie w tym scoreboardzie pojawi się taka specjalna zakładka z napisem konkurs i obok tego napisu będziecie mieli liczbę waszych konkursowych monet. Także mam nadzieję, że coś takiego wam się spodoba. I to by było chyba tyle, co, co miałem wam tutaj do przekazania odnośnie tego konkursu. Nie jest to konkurs na sto tysięcy widzów, spokojnie, na sto tysięcy planuję dla was tutaj zrobić coś innego, ale to dopiero po moim powrocie z obozu, ponieważ właśnie w tym tygodniu jadę, właściwie dzisiaj jadę już na obóz i wracam dopiero w przyszłą niedzielę. Ja postaram się dla was nagrać tutaj sporo tych materiałów, mam już nagrane dwa materiały na zapas, więc będziecie mieli co oglądać. Staram się, żeby te materiały były dosyć ciekawe, dosyć interesujące, więc mam nadzieję, że wam się spodobają. Na pewno na brak materiałów nie będziecie narzekali. Live'ów no niestety nie dam rady zrobić, bo, bo nie będziemy w domu, także nie mam jak. Przepraszam, przepraszam was także, że właśnie ostatnio słabo z tymi live'ami, ale no nie mam czasu, nie mam czasu tak naprawdę na nic, ciągle robimy serwery, ciągle tutaj staram wam się pomagać, muszę jeszcze się oczywiście uczyć i, i nagrywać materiały, także no nie mam czasu, żeby zrobić tutaj naprawdę dla was live'a. Chciałem zrobić ten weekend, ale też muszę nagrywać dla was odcinki, także no, no niestety nie, nie, nie dałem rady tego zrobić, także przez ten tydzień mnie nie będzie, wracam do was w niedzielę, więc pewnie będę miał sporo nadrabiania w szkole, ale jakoś postaram się to wszystko w miarę sensownie pogodzić, tak żebyście jakoś tam specjalnie tego nie odczuli. Także to jest kwestia właśnie związana z obozem. Jadę na narty, jadę do Szklarskiej Poręby, ale będę tak prawdopodobnie na nartach jeździł w Czechach. No i, i tyle, i tyle. Także tę kwestię mamy już chyba zamkniętą. Korzystając z okazji, chciałbym wam także bardzo, ale to bardzo podziękować za to, że udało nam się trafić do grona stu e, najbardziej subskrybowanych kanałów w Polsce. Bardzo wam dziękuję, nawet nie wyobraźcie sobie, jakie to jest wspaniałe uczucie. Jestem, zajmuję w, w tej chwili dziewięćdziesiąte ósme albo dziewięćdziesiąte siódme miejsce na polskim YouTubie. E, no i mam nadzieję, że mój kanał dalej będzie rósł w, w siłę. E, mam nadzieję, że dalej będę zdobywał nowych widzów, że dalej będziecie mnie tak chętnie e, oglądali. Tym bardziej, że zbliżamy się wielkimi, ale to wielkimi krokami do stu tysięcy widzów. E, prawdopodobnie w momencie, gdy nagrywam ten materiał, mam już dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta widzów, e, więc prawdopodobnie gdy to oglądacie, już brakuje niewiele, albo nawet już mamy sto ka. E, no, na sto ka niestety nie będzie mnie w domu, także nie mam, nie będę miał wam jak, jak podziękować, zrobić jakiegoś tam małego live'a czy coś, e, ale po moim powrocie z obozu planuję zrobić dla was coś e, naprawdę sporego, także nie chcę wam jeszcze na razie za dużo zdradzać, e, wiedzcie tylko, że myślę nad, nad takim specjalem, wydaje mi się, że uda mi się to zorganizować, ale to już po e, powrocie z obozu, bo teraz tak naprawdę no, nie, nie jestem w stanie nic zrobić. Akurat trochę słabo się złożyło, że, e, że sto ka wybije mi wtedy, gdy mnie nie będzie w domu, ale no, no cóż poradzić, e, będziemy musieli sobie jakoś, jakoś tutaj poradzić, zobaczymy. E, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. E, i po moim powrocie, tak jak mówię, postaram się tutaj zrobić dla was coś e, specjalnego.
Okej, moi drodzy, także to było chyba na tyle w tym materiale. Troszeczkę się rozgadałem, ten materiał trw- miał trwać krócej, ale no cóż zrobić, tak już jestem, że jak zacznę gadać, to ciężko jest mi skończyć. Myślę, że osoby, które tutaj mnie śledzą, doskonale o tym wiedzą. E, więc cóż, nie przedłużając już specjalnie, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, wątpliwości, śmiało piszcie je w komentarzach. Nie zastanawiajcie się, tylko e, piszcie, co, co o tym wszystkim sądzicie, pi- piszcie, jeżeli chcecie się czegoś jeszcze tutaj e, dowiedzieć. Zachęcam was także, abyście zajrzeli na, na nasze forum, gdzie znajdziecie ten e, specjalny e, temat odnośnie e, marcowego konkursu, o którym wam teraz mówiłem. E, Zajrzyjcie także do naszych statystyk, żebyście wiedzieli, kto w tej chwili ma e, największą, najwięcej konkursowych monet. No i cóż, ja wam życzę e, powodzenia. Mam nadzieję, że uda wam się zwyciężyć, mam nadzieję, że zgarniecie tego gift code'a E, i mam nadzieję, że to, że tutaj organizujemy dla was coś takiego, to, że się staramy, rozwijamy dalej te nasze serwery, otwieramy e, nowe tryby, bo już niedługo, tak jak mówiłem, będą e, otwarte level z P V P. E, Mam nadzieję, że to po prostu docenicie, że to wam się spodoba i że jeszcze chętniej będziecie e, grali na naszym serwerze. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. E, Życzę wam wszystkim udanego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia.